Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o ekologii. Cześć, nazywam się Kasia Fręczak-Sito, jestem mamą czwórki maluchów, architektem, pasjonatką pedagogiki montessori. Zawodowo wspieram rodziców w tworzeniu przyjaznych, rozwojowych i wspierających samodzielność przestrzeni dla ich dzieci. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o dwóch książkach, które dotyczą ekologii. Obydwie książki są z wydawnictwa Egmont. Pierwsza z tych książek jest to książka Basia i śmieci. Bardzo ciekawa pozycja, jeżeli jeszcze nie znacie Basi, tu zobaczcie, to serdecznie Wam polecam, aby zapoznać się z różnymi pozycjami, ponieważ jest ich naprawdę całe mnóstwo. I akurat ta część Basi dotyczy śmieci. Ostatnio dosyć dużo mówi się na temat ekologii, na temat takiego ekologicznego stylu życia i coraz częściej ten temat przejawia się w książkach, co według mnie jest fantastyczne, bo oprócz tego, że my jako rodzice możemy dać przykład swoim dzieciom, jak żyć bardziej ekologicznie, jak bardziej dbać o naszą ziemię, tak również dzieci mogą inspirować się poprzez książkę, a zaraz Wam powiem, że my rodzice również możemy się inspirować tymi książkami. Zacznijmy od książki Basi. Basia jest dziewczynką, która chodzi do przedszkola i przyszła pewnego dnia dosyć smutna, ponieważ dowiedziała się, że wieloryby i różne stworzenia morskie umierają przez to, że w morzu znajdują się śmieci. I jak to, jak to mama Basi wyszła naprzeciw jej z pewnym rozwiązaniem, które od razu wdrożyły po przyjściu do domu. Zwróciły uwagę na to, że one również mają, używają do pakowania zakupów worki foliowe. I stwierdziła mama Basi, że zamiast takich worków, zamiast brać za każdym razem worek ze sklepu, mogą takie worki uszyć. I jest tutaj scena, jedna ze scen właśnie, która pokazuje, że biorą dużą ilość materiałów i szyją różnego rodzaju worki dla każdego domownika na różne rzeczy, na takie, na jakie potrzebuje. Uważam, że jest to również fajna lekcja, którą można wdrożyć w naszych domach i uczyć, uszyć coś wspólnie z naszym maluchem i faktycznie później używać tych worków, biorąc je na zakupy. Ja mieszkam, słuchajcie, obecnie mieszkam w Niemczech i tutaj e, zabieranie własnych reklamówek na zakupy jest czymś normalnym. A nawet jeżeli ktoś e, zapomni takiej reklamówki, to rzadko się zdarza, żeby, żeby była ona kupowana w sklepie.
Tylko e, pakuje się te zakupy do kartonów i bardzo często tuż jak wyjdzie się z kas, są kartony specjalne, gdzie wiele osób, które zapomniały tych reklamówek, pakuje do tych kartonów te swoje produkty spożywcze. Także ludzie mają tu ogromną świadomość właśnie tego, e, tych śmieci i jest dla nich rzeczą nienormalną branie takich zwykłych reklamówek, czy, czy nawet kupowanie takich zwykłych foliowych reklamówek. Basia również wchodząc do swojego pokoju zauważyła, że w jej pokoju znajduje się dużo śmieci. I warto po takiej lekturze mm, na przykład zrobić takie ćwiczenie z dzieckiem. Zobacz, Basia zauważyła, że w jej pokoju jest dużo opakowań, dużo śmieci, dużo jakichś rysunków, które nie są do końca zarysowane, a już są rzucone. E, może warto, może warto wdrożyć coś takiego, że e, wszystkie produkty, starać się kupować produkty, które mają jak najmniej opakowań, których nie da się, nie da się poddać recyklingowi. Jeżeli rysujemy jakiś rysunek, to może warto z drugiej strony go też zarysować, a nie od razu taki rysunek chować czy wyrzucać i tak dalej. Także warto zwrócić na to uwagę i myślę, że książka o Basi będzie fajną inspiracją. Moja prawie pięciolatka Agatka bardzo lubi tą historyjkę i już czytałyśmy ją wiele razy przed snem. Pewnie z tego też względu, że może się utożsamić z tą dziewczynką, ponieważ jest ona w podobnym wieku, również chodzi do przedszkola, również ma rodzeństwo, ma, ma brata Franka, tak jak Agatka też ma brata Franka, także jest to dla niej bardzo ciekawe. Ilustracje są bardzo przyjemne, przyjemnie jest to narysowane. Jest duży tekst, także dla dzieci, które uczą się czytać, jest to również bardzo ciekawa pozycja. Drugą, drugą książką z wydawnictwa Egmont jest e, Księga zabaw Ratujmy Ziemię. I jest to faktycznie księga zabaw, ponieważ e, każda z tych stron zawiera jakieś zabawy, jakieś okienka i e, dzięki temu dzieci mogą aktywnie czytać, aktywnie uczestniczyć w czytaniu tej książki. Pierwsza tej część książki e, rozpoczyna się taką zakładką, na której znajdują się różne zwierzątka. My to już mamy wycięte, e, ponieważ to służy później, na następnych stronach jest taka gra. Także jest fantastyczna gra, w którą mogą grać dzieci. I te zwierzątka wycinamy, ma, ma, mają one takie fajne e, podpórki i możemy, możemy sobie, bierzemy jakąś kostkę do gry i możemy grać. I również jest to taka ekologiczna gra, która mówi e, o tym, e, że na przykład stajemy na pole szesnaste. E, jeżeli rysujesz po obu stronach kartki na tym polu, to masz dodatkowy rzut. Jeżeli w toalecie zużyłeś za dużo papieru toaletowego, to tracisz kolejkę, tak? Także zwraca na to uwagę, że jeżeli coś zrobimy złego, to wtedy nie możemy się przesunąć dalej. Jeżeli robimy coś dobrego, to możemy dalej przejść o ileś pól. I zwraca na to uwagę, tak, co jest, co jest ok, a co nie jest ok. Dalej mamy takie okienka.
Dzieci uwielbiają okienka, nie wiem jak wasze, ale moje naprawdę uwielbiają i tutaj zarówno chłopcy, którzy mają trzy lata i Agatka pięcioletnia, <laughs> bardzo jej się ta książka podobała. Myślę, że dla młodszych y, dzieci jest to również bardzo ciekawa pozycja i tutaj również są mm, różnego rodzaju informacje i mamy tutaj taką zabawę w prawdę czy fałsz. Na przykład, y, aby pomóc ptakom, trzeba je karmić chlebem. Prawdopodobnie mnóstwo jeszcze osób uważa, że ptaki, kaczki należy karmić chlebem. I oczywiście podnosimy okienko i okazuje nam się fałsz. Nie powinniśmy kaczek karmić chlebem, ale na przykład ziarnami słonecznika. Są tu wyjaśnione na przykład takie rzeczy, że do wytwarzania y, słynnej czekolady do smarowania kanapek zużywa się olej palmowy, co się przyczynia do wycinki lasów tropikalnych, w których mieszkają zwierzęta. Kolejna sprawa, e, tutaj mamy pokazany ogród i co jest fantastyczne dla maluchów, tutaj jest takie kółko, które się kręci, tak? I tutaj pokazuje e, wodę, która płynie, a oprócz tego, jak kręcimy tym kółkiem, to pomidory się zmieniają i możemy zobaczyć, słuchaj, po jakimś czasie te pomidory zaczynają się robić czerwone i już są do zjedzenia. Yy, także też fajna taka interaktywna książka. I tutaj również informacja na temat tego, weź kosiarkę i koś tylko to, co jest konieczne, ponieważ trawa jest schronieniem dla różnych zwierzaków. Również tutaj informacja na temat kompostownika, yy, że w tym kompoście się robią takie dżdżowniczki i później yy, ten kompost pomaga roślinom ro- rosnąć bez zanieczyszczeń. Dzieci lubią czytać z takich okienek, często są ciekawe. Mamo, przeczytaj mi, co tam się, co tam jest, przeczytaj, co tam jest napisane. I to jest również fajne dla dzieci. Później jest temat wybieraj produkty w sklepie. I tutaj, co mnie ogromnie cieszy, co mnie ogromnie cieszy. E, Na przykład jest zwrócona uwaga na temat zakupu mięsa. E, Bardzo często żyjemy naprawdę w dobrych czasach. Jesteśmy, możemy na każdym kroku sobie kupić coś mięsnego. Kiedyś, um, kiedyś było tak, że jadło się tylko raz w tygodniu mięso, ponieważ to był rarytas, a obecnie e, w jakich ilościach chcemy, ile chcemy, kiedy chcemy, możemy sobie kupić to mięso, jeść i spożywamy go naprawdę dużo. I wiele osób nie jest świadomych tego, że, jest to, że produkcja mięsa ma ogromnie negatywny wpływ e, na nasz świat. I tutaj jest, e, zużywa się ogromne ilości wody do, do produkcji mięsa. Warto ograniczyć te ilości mięsa i tutaj jest zaproponowane produkty, które również zawierają białko i I oczywiście tam żelazo, tak, które możemy zamienić, żeby nie jeść na przykład codziennie mięsa, tylko co jakiś czas. Jest to bardzo fajne. Jest zwrócona uwaga na to, że można kupować produkty w większych opakowaniach, czyli zamiast kupować jakieś jogurty czy twarożki, oliwki, cokolwiek możecie kupić w małym opakowaniu, warto kupić to w większym opakowaniu, żeby jakby zużywać też mniej tych tak, komponentów na, na opakowania, jeżeli to są plastikowe. Oczywiście lepiej wybierać w szklanych. Tak, i tutaj są różne, tutaj jest też takie kółko do kręcenia i poka- pokazane są sezonowe owoce, sezonowe warzywa, również żeby jeść sezonowo, ponieważ również sezonowa produkcja warzyw jest bardziej ekologiczna niż taka gdzieś tam w szklarniach sztucznie pędzona. Także to jest również fantastyczne. Kolejna sprawa dotyczy domu. Sprawdź i dowiedz się. Również informacja, jak ekologiczniej prowadzić dom, jak żyć w tym domu ekologiczniej, na temat zużywania wody, zamiast na przykład kąpieli lepiej sobie wziąć prysznic, żeby gasić światło i tak dalej. Także również tutaj jest to wszystko w formie okienek. Tutaj jest też zwrócenie na samym końcu uwagę na prezenty. Tak? E, na przykład doskonały pomysł, zestaw ogrodnika, żeby na pre- prezentem był zestaw ogrodnika. Często chcemy dzieciom kupić e, nie wiadomo jakie, jakie zabawki, a możliwe wa- warto coś bardziej praktycznego kupić, co również się przyczyni do ekologii. Również dobrą, dobrą propozycją jest to, jeżeli nam się zabawka zepsuje, to tutaj jest namawianie do tego, żeby tą zabawkę naprawić. I dzieci się naprawdę tego szybko uczą, tego naprawiania, a nie od razu wyrzucania czegoś. Ja zawsze staram się w domu najpierw coś naprawić, a dopiero później, gdy to się naprawdę już nie uda, już nie mamy do tego narzędzi i e, takich naszych umiejętności, to to wyrzucamy. Najpierw staramy się naprawić i pamiętam, mm, że na, nauka nie idzie w las. Pamiętam, jak moja, e, moja córka, gdy mm, złamała się nam taka drewniana miseczka, w której ona sobie zazwyczaj tam jadła jakieś owoce, taka miseczka do nakładania przekąsek, złamała się. Pamiętam, jak miała niecałe dwa latka, poszła po klej i zaczęła to kleić. E, I widziałam, że ona, mimo że ma tak dwa lata, rozumiała doskonale, że coś się zepsuło, coś można naprawić. I tutaj Twoja kolej, tak, czyli segregowanie odpadów. Tutaj jest zwrócone, w jakich e, pojemnikach, jakie opady, odpady można segregować. Co tu się znajduje, możemy pobawić się z dzieckiem, który odpad do jakiego pojemnika będzie szedł. I tutaj na końcu y, test, czy naprawdę jesteś eko, sprawdzenie tego wszystkiego.
Również taki quiz. I tutaj na końcu mamy taką taśmę. Te elementy możemy przyczepić w różnych miejscach w domu. Na przykład, gdy robimy tylko siusiu, tak? Nie robimy, robimy jedyneczkę, nie dwójeczkę, to wciskamy który przycisk, czyli wciskamy mniejszy przycisk i również to możemy w toalecie przyczepić dziecku, żeby o tym pamiętało. Pomyśl zanim, mm, pomyśl zanim otworzysz lodówkę, co z tej lodówki chcesz wyjąć, żeby długo lodówki nie otwierać, tak? Ponieważ również to nie jest e- ekologiczne. Gdy jest Ci zimno, to lepiej założyć sweter niż odkręcać y, mocniej y, grzejnik. E, tak? Recykling. Na przykład tutaj jest pokazany pojemnik na e, długopisy zrobiony z jakiejś puszki. Także również mm, bardzo fajne. I nie wrzucać reklam. Nie wiem, na ile to y, działa w Polsce. Pamiętam, jak mieszkałam w y, Holandii i tam każdy miał na swojej skrzynce naklejkę i na tych naklejkach było napisane właśnie, czy chcemy reklamy dostawać, czy tych reklam nie chcemy dostawać. I wydaje mi się, że to jest fantastyczna sprawa, żeby coś takiego również nakleić na skrzynkę, żeby nam tych reklam nie wsadzali. Mam nadzieję, że będą to respektować. Słuchajcie, te dwie, te dwie książki fantastyczne, jeżeli chodzi o naukę ekologii. Oczywiście oprócz książek serdecznie Was namawiam, żebyście wdrożyli pewne zasady również w domu, tak jak na przykład uszycie takich siatek, czy kupowanie dużych opakowań. Pamiętasz, na przykład pójdziemy do sklepu z dzieckiem, pamiętasz, jak w tej książce było napisane, że warto kupić coś w dużym opakowaniu. Albo pamiętasz, jak w tej książce było, mo, była mowa o tym, o tym plast-, o tych plastikach, tak? O plastikowych zabawkach. Może lepiej kupmy coś dla Twojej koleżanki na urodziny, co jest drewniane, co jest metalowe, co może użyć, tak? Właśnie narzędzia ogrodowe czy bilet gdzieś. Coś takiego, co będzie bardziej ekologiczne. Mam nadzieję, że recenzja tych dwóch książek bardzo Wam się podobała. Dajcie znać, czy Wy wdrożyliście już coś z ekologii w Waszych domach? Jestem bardzo ciekawa. Pamiętajcie o subskrybowaniu, polubieniu mnie na Facebooku, śledzeniu na Instagramie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!